Wolontariusze będą kwestować na ulicach Raciborza. Pani Marta Buczkowska, już Państwo się znacie, tutaj pilotuje cały czas wszystko, co związane jest z finałem, 23. finałem, a w tym roku fundacja, myślę, że bardzo, bardzo terminowo, nawet bym powiedziała przed terminem, bo porównujemy wcześniejsze lata, poprzesyłała przeróżne rzeczy, łącznie z identyfikatorami, które właśnie będziecie mieć założone na szyi. To jest ta przepustka do właśnie kwestowania, to najważniejszy dokument, który trzeba będzie mieć. Kwestujemy na ulicach, w miejscach tutaj uzgodnionych, wyznaczonych, bezpiecznych w miarę. Nie kwestujemy w pojedynkę, tylko co najmniej dwie osoby. Tak też dziś będziecie przydzieleni do poszczególnych rejonów w Raciborzu.
Wasze bezpieczeństwo jest w tym momencie najważniejsze, dlatego jeśli już będziecie mieć pełną puszkę, będziecie się chcieli do nas dostać jak najszybciej, to telefon wtedy do Partner Security. Oni Was tutaj przywiozą na miejsce, żeby to przede wszystkim w czasie i bezpieczeństwie było jak najlepsze. A jeśli chodzi o takie sprawy organizacyjne, puszki i identyfikatory, cały ten Wasz pakiet na niedzielę wydajemy w niedzielę rano od godziny 7.
I takie kominy, które sobie zakładacie, oznakowane, bardzo ciepluteńkie, także w zeszłym roku były woreczki, tak, pamiętamy?
Tak, to już dostaliśmy z fundacji.
Takie, nie? A teraz zmiana.
Przygotujemy Wam oczywiście taką wyprawkę na niedzielę, także tutaj od godziny 7, to znaczy tam na holu będziemy rozdawać. Od godziny 7 możecie przychodzić po cały ekwipunek. No i kończymy kwestowanie najpóźniej o godzinie 20.
Po światełku do nieba.
Światełko do nieba. Ja krótko Wam powiem, jak wygląda program o godzinie 13, program artystyczny. O godzinie 13 na rynku zaczynamy z Raciborskim Kurkowym Bractwem Strzeleckim, później występ Raciborskich Morsów i pokaz Państwowej Straży Pożarnej. Natomiast potem od godziny 16 tutaj w RCK część artystyczna, koncert zespołu wokalnego Perspektywa, koncert zespołu Pompa Band, licytacja bardzo fajnych przedmiotów, o czym za chwilę. I po licytacji występ grup tanecznych zespołu tanecznego Skaza. I później o godzinie 20 kończymy pokazem pirotechnicznym na rynku, czyli takim tradycyjnym światełkiem do nieba.
Tylko gdzie są te fontanny? Plac Długosza.
Plac Długosza.
No, daj mi plac Długosza.
Genau.
I pięła. Będziecie tylko w dwójkę? Tak, tak. No dobra. To starczy? Tak, tak, okej. Dalej.
To ona.
Okrąglak.
I to jest aloe wszyscy.
Matka Boża, już mam. Jest tam kilka, bo jest tak. Ale nie możecie być. Ja nic nie robię.
Patrz, weźmiesz tam.
No, a wy to będziecie?
My Przed tym kościołem Jana Chrzciciela.
Dobra, w
Klimax.
G2. O, tak mi łatwiej.